Jak pisałam na Facebooku, no właśnie, witajcie kochani. Jak pisałam na Facebooku, no założyłam się z koleżanką, że nie podejdę do chłopaka i powiem, nie powiem kocham cię. Niestety nie powiedziałam i przegrałam. No właśnie. No i napisałam na Facebooku, że zrobię challenge z jajkiem. No i oto mam jajeczko. Żeby nie było. I to jajko sobie rozbiję na głowie. Się trochę tego boję. No właśnie. Jestem w łazience, przygotowałam sobie szampon, żeby od razu łeb umyć. Chwileczkę. Ręcznie. No właśnie. No to jest takie krótkie, ponieważ jeśli będzie ileś tam lajków pod tym filmikiem, tyle będzie w następnym odcinku jajek. I tyle jajek będę musiała sobie robić na głowie, na klacie, na ramieniu, gdziekolwiek napiszecie. No właśnie. Błagam, żeby było jak najmniej tych lajków. W komentarzach piszcie, gdzie i jakie następne challenge mam robić z koleżankami, czy bez kolegami, nie wiem. Wiem, że następny odcinek y, będzie w poniedziałek, czyli jutro. No właśnie. Y, że no, jakie tam tematy podacie, takie będą. No właśnie. Dobra, no to chyba już przejdę do rzeczy. O Boże. Dobra. Jest jajko. Jest to jajeczko we włosach. Czekajcie chwilę. No właśnie. Chcieliście challenge? To macie. O fu. I to chyba tyle. W następnym odcinku, jak właśnie mówiłam, tak będzie. Przysięgam. Cześć!